Witam Państwa, Dariusz Szpakowski wraz ze mną przy mikrofonie
Włodzimierz Szaranowicz. Za chwilę rozpocznie się to spotkanie.
Koniec meczu, niestety żadnej z drużyn nie udało się zdobyć bramki. Przypomnijmy, po rozgrywkach grupowych przed nami pierwsze spotkanie ćwierćfinałowe.
Sytuacja jest zatem jasna dla wszystkich. Pozostało 8 znakomitych zespołów i żaden z nich nie może sobie pozwolić na popełnienie błędu.
Później oddaje piłkę koledze. Marcelo. Cristiano Ronaldo. Złe podanie i strata w środku pola. Neymar. No zobaczmy, czy sobie poradzi. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Di Maria. Robi się niebezpiecznie. Ma szansę dograć w pole karne.
W polu karnym coraz więcej zawodników, a on jest znany ze znakomitych podań. Arbeloa! Ależ wspaniale! Real Madryt będzie miał szansę rzutu rożnego. Pepe!
Señala Cooperativa, les recuerdo que los abonos de temporada dan derecho a utilizar gratuitamente los aparcamientos del estadio, además de proporcionar descuentos especiales y prioridad a la hora de adquirir entradas para los partidos de fútbol.
Neymar. Przy piłce wspaniały drybler, fantastycznie radzi sobie w sytuacjach 1 na 1. Gwizdek sędziego, słuszna decyzja, będzie rzut wolny przeciwko Realowi Madryt.
Pónganse en contacto con la para más información sobre abonos.
Sędzia pokazał mu żółty kartonik. Afellay. Ja do ciebie. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Afellay. Bardzo dobry odbiór. Benzema. Przejmują gracze Barsy. Neymar. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Wysokie podanie skierowane do Sancheza. Ofensywny. Szansa! Tej interwencji wyręczył bramkarza. Szansa Barsy, rzut rożnego. Carles Puyol. Gareth Bale. Strzela! I mamy otwarcie wyniku 1-0. Wspaniała bramka, nie pierwsza i nie ostatnia w jego wykonaniu.
To jest gwiazda. Prawdziwa.
Próbował wślizgiem w pierwszej części spotkania. Minimalne prowadzenie po pierwszej połowie i myślę, że druga będzie bardzo ciekawa.
Atención, todo tipo de exhibición de símbolos, bufandas o pancartas con contenido político o racista quedan totalmente prohibidos dentro del recinto.
I zaczęli drugą połowę meczu.
Cualquier persona que incumpla esta normativa será expulsada del estadio y puesta a disposición policial.
Afellay. Gareth Bale. Czy to wykorzysta? Posyła w pole karne. Ładnie, celnie, tylko to wykorzystać.
Afellay. Ładnie piętą dograł. Później. Benzema. Gareth Bale. Przejmuje na skrzydle. Czy utrzyma się przy piłce? Grać dalej, pokazuje arbiter, stosując przywilej korzyści. Barca przy piłce. Odzyskali piłkę w środku pola. Cristiano Ronaldo. Dośrodkowuje. Alexis Sanchez. Aj, jaka szkoda. Nie udało mu się dosięgnąć tej piłki.
Starał się jak mógł
Afellay. Jordi Alba. No uderzając z tej Di Maria. Marcelo. Khedira. I po odbiorze strata piłki. Neymar. Afellay. Świetnie to zrobił, no wręcz wirtuozerskie zagranie. Pierwsze ćwierćfinałowe spotkanie kończą zwycięstwem.
i mają formę, która pozwala myśleć.